Witam cię serdecznie na kanale MIETASOWE Granie, z tej strony Cinek i zapraszam na kolejny odcinek, gdzie mamy zobaczyć tego menadżera, jak sprzeda nam auto, ale dobra, żeby tak nie czekać, nie czekać, to sprawdzimy, czy możemy sobie samochody na sprzedaż kupić. Coś fajnego, coś drogiego. Dobra, to mamy daleko, daleko, daleko. Tutaj nic nie ma? osiemdziesiąt dwa, Dacia by była. No ale to takich to my już nie kupujemy. Dobra, jedno Ferrari tylko jest? No dobra, no to polecimy na bogatą dzielnicę. Kupimy sobie auto i damy mu zagwozdkę, niech sprzeda teraz dwa takie. Jestem ciekaw, czy właśnie jednej rzeczy nie sprawdziłem ostatnio. Czy na tym samochodzie na sprzedaż pokazała się na przykład taka tabliczka na sprzedaż. Zobaczymy. Podobno jest też problem i go przetestujemy zaraz, czy jak on nam sprzeda gotówkę, ten menadżer, to jest taki problem, że sprzeda to auto, auto znika, jest sprzedane, ale kasiory nie daje. Zobaczymy, czy u nas też występuje taki problem. Mam nadzieję, że nie. Bo sprzedać to sprzedać. Ja rozumiem, że może sobie prowizję wziąć menadżer, bo jakieś tam, nie wiem, dwa procent, trzy procent od sprzedaży. Czy na pensji jest, to nie wiem do końca, ale... A dobry, dobry. Ale ten... No ale jak w ogóle nam nie zapłaci i pęknie z kasiorą, no to będzie, będzie niewesoło. To jakiś błąd musi być. Ale zobaczymy, może u nas nie będzie tego błędu, albo już go poprawili. Dobra, tutaj, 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 wszystko tutaj i mamy jeszcze pewnie silnik. Otwórz. Nitrasa ma jakiegoś, ale nie za wiele. Dobra, dwadzieścia jeden, spadła cena, trzysta pięćdziesiąt osiem. Cześć Ashley. My byśmy chcieli za trzysta dziesięć kupić to cudo. Co ty na to? Nie? Ojej, to, to dobra. trzysta dwadzieścia? No więcej chyba się nie opłaca. Dobra, no. Masz szczęście. Masz szczęście, kobito, bo my musimy... A właśnie, bo my odblokowaliśmy chyba też szybkie malowanie, czy coś takiego, nie? Dobra. Dobra, lecimy. Oj, silnik słabiutki, słabiutki i skręcanie też jest porażka. Jakaś bida jest z tym samochodem. Bida jest, ale damy radę chyba. Oj, naszego bidnego terrorka trzeba naprawić, no. Dobra, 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 chłopie, dawaj. Pusto, pusto, wjazd na warsztat i... Oj, już bym stuknął gdzieś. I trzeba go by było pomalować, pokaż przegląd. Dobra, aktualne kupione trzydzieści sześć, czyli naprawić wszystko, to już bierzemy młoteczek. To mamy tak, tu mamy cyk, tu mamy cyk i standardowo zderzaczek, nie? Zderzaczek bym chciał naprawić. sto procent, sto procent, sto procent, pięknie.
Teraz pytanie, czystość? Czy to jest czyste? Dobra, wyczyść, pomaluj. No to sobie malniemy sobie fureczkę. O, właśnie, tu się nam coś pojawiło. Yy, nie to, nie to, tu. Cała część samochodu. O, o, nawet się kolorek fajny ustawił. Takiego jeszcze chyba nie mieliśmy. I co, i to prycniemy i ty? Ej, jaki to jest bajer, przecież to jest moment i już. I już pomalowany. I lusterko. Widzieliście to? Pyk, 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 pyk i koniec. Chwila, moment. No i co, no? Foteczka. Jej, jaka bajera to jest. No i o to chodziło, nie tam malować pół godziny się, się męczyć. A, a, to musimy iść teraz do gościa. Ty, gościu, weź słuchaj.
Mhm.
I chcemy sprzedać auto. Teraz te fetary byśmy chcieli. trzysta nie, za czterysta pięćdziesiąt też? Dobra, spróbujemy, nie? pięć procent. czterysta pięćdziesiąt, dobra, margines cenowy. Dobra, czyli nawet drożej możesz sprzedać. Dobra. Przewidywany czas sprzedaży zbyt wysoka cena. Aha, a jak zrobimy czterysta dwadzieścia? czterysta dwadzieścia? O, dobra, to już nie ma z wysokiej ceny. Dobra, czterysta dwadzieścia, opublikuj. To, a to? Nie ma zbyt ten? Nie, nie, nie mamy. Wystawiono zero godzin temu. A to? Margines ceny? Dobra, nie ma chyba. Rzeczywisto. Wystawiono osiem godzin temu. No dobra. Ale żeby to przy... To jest... A, jest to auto. Dobra, wstawiliśmy. A ona ma salę? Ma tabliczkę. czterysta pięćdziesiąt. A teraz pytanie to... Tutaj dostało tabliczki? Dobra, czterysta dwadzieścia tysięcy. Ale ona może stać... Aha, dobra, wystawione. To nie <laughs> mogłem je przestawić. Pierw tu na warsztacie stoi. Ktoś z warsztatu zaraz ściągnie. Jesteśmy i tak widni. To możemy sobie więcej misji nie mamy. Więc możemy sobie pospać na przykład do dziewiątej rano. Tak się wyspać trochę. Może on sprzeda już nam ten samochód. I zobaczymy, czy zapłaci nam za niego w ogóle. Właśnie, a ja tutaj sprawdzę, wszystko działa, wszystko działa. Dobra. Automatyczny zapis. Głodny nie jesteś, pić ci się nie chce. Dobra, poczekaj, aż sprzedasz. Żadnego jeszcze nie sprzedałeś?
Mhm.
Pokaż. Ile tu mamy? dwadzieścia jeden godzin temu. Przecież my byśmy dawno już go opchnęli, ale dobra. Bo my nie możemy nic teraz zrobić.
Kurka stoi, moglibyśmy szyby zamówić, ale czy to się opłaca, jak nam trafią wyścigi? Albo mamy osiemdziesiąt trzy, czekajcie, czego nam brakuje? Auto się jakieś byśmy kupili, jak on ma nam sprzedać te auta, dobra, Golfa mamy, brakuje nam Punto. O, jakieś zadbane Punto byśmy kupili. Chodźmy do komputera, żeby tableta, tabletu nie, nie ten, samochody na sprzedaż. O właśnie, Punto. Jest tylko jedno Punto? Obóz nad jeziorem, jeszcze pewnie jest trefne. Nie ma tutaj nic, Punto, tragedia. Punto, radę mamy, tu mamy, tu mamy, Volkswagena mamy, Montiaka mamy. Decka też mamy, Terrorka mamy. Coś tu jest wyżej jakieś. O, burrito. Tego nie mieliśmy jeszcze, burrita. Dobra, pojedziemy po to, bo tym autem jeszcze nie jeździliśmy i go nie mieliśmy, bo to jest znowu dodane. To chociaż jakąś nowość dzisiaj ogarniemy. Tylko tak, musimy iść na autobus. Autobus to był w tę stronę, w tę stronę do mostu. A on niech sprzedaje nam te auta. Byleby nas nie ograbił. Ale te malowanie jest super. Tych wszystkich części. No ale okej. No jakoś trzeba tutaj działać. O, to chyba nasze ślady, bo nikt inny tu nie jeździ. Mam wrażenie, że tam jest jakiś ruch, ale tutaj nie dodali ruchu. To nie może nikt wjechać. A no ale tu chociaż, żeby zawrócić, przywieźć kogoś czy coś, taryfa jakaś. Dobra, bo za daleko pójdę. Dobra, dajcie nam tu. Pyk. Do miasta. O, jak jesteśmy tutaj, to ja muszę jedzenie kupić. Siema, siema, dzień dobry, dzień dobry. Dobra, wodę kup. Dobra, wystarczy i jedzenie. Użyj. A, tak, użyj. Dobra. Dobra, jak zgłodnieje, to zjemy, a teraz idziemy na shopping. Na shopping, bo my tego jeszcze burrito nie mieliśmy. Ale burrito nie będzie na sprzedaż, tylko do kolekcji. To jest sto szesnaście tysięcy, Boziu. Zmniejszaj tę cenę, bo my tyle w życiu nie damy. Ale śmiesznie wygląda i jeszcze drzwi nie ma, widać. Ale dobra, nitrasy są. Tu są takie rzeczy, tak, pyk, pyk. Dobra, światełka są. Ej, tu, dobra. I co, mamy wszystko? Mamy. Panie, maski i drzwi brakuje. Co pani tu sprzedaje? piętnaście osiemset. Pani, chciałbym kupić za dyszkę to cudo. Co ty na to? dziesięć tysięcy, żeby się nie pomylił i nie dał jej za dużo.
Mm-mm.
Nie? Dobra, dziesięć, dwanaście tysięcy. Co pani na to powie?
No.
Też nie? Kobieto. Dobra, trzynaście. Ale jesteś...
Uh-uh.
Noś ty. czternaście chociaż? No kobieta jest uparta, no chce całe piętnaście, no nie wierzę. Dobra, daj. O, bój burrito, dobra. I zobaczymy, jak to lata. Dobra, a żeby zobaczyć, jak to lata i co tu można w nim zrobić. Pokaż w środku. Włącz światła. No tak. Nie miałeś wysiadać. Dobra, wyłączmy radio. Na razie nam niepotrzebne i pojedziemy sobie zobaczyć do mechanika. Co tu można mu tam zrobić i co nie zrobić. Okej. Dobra, lecimy tu. Ej, trzyma się drogi, skubaniec, no. Trzyma się drogi. Uciekajmy stąd. Wolny, bo wolny to chyba jest max dziewięćdziesiąt. No ale jakoś się doczłapiemy. A jeszcze te mieliśmy Mitsubishi kupić. Przecież. No ale nic, ale nic, jakoś damy radę. O, dobra. I jest ogień. Dobra, dojedziemy sobie tutaj. Sprawdzimy, czy on sprzeda nam te samochody w ogóle, czy my tak będziemy sobie jeździć, kombinować. Bo więcej aktywności tutaj już nie mamy, tak z tych zadań głównych i pobocznych. Sezon ukończony, nowe rzeczy, mamy masę rzeczy ewentualnie do kupienia, ale to, to, to... Oj! Co to za terenówka, która na, na tym, na asfalcie się dobrze trzyma, a na piasek wyjedzie i jest kaplica. O. Witam, witam panie. My byśmy chcieli zmodyfikować auto. Oponki wymienimy, pewnie, że wymienimy na takie porządne. To są tanie rzeczy. Aluski. Może nie, może takie byśmy dali. dwieście dziewięćdziesiąt sześć, a te dwieście osiem. Może. Może te. Dobra. Wziąłem te? Czy nie wziąłem te? Dobra, mamy te. Wartość cena montażu. No to mamy je, czy nie mamy ich? Zapłać. Dobra. A może zaszalejemy sobie, przemalujemy jakiś fajny kolorek? Byśmy tak dziabnęli. A nie, nie opłaca nam się malować, dobra. Nie opłaca nam się przecież malować. Dobra, silnik jakiś trochę lepszy byśmy mu dali. Może nie taki z górnej półki, ale taki za osiemnaście? Proszę bardzo. Nitro ma. Stan ogólny do naprawy. Tutaj nic. Nie, kierownica to pierścień mocy, koło prestiżu, koło pokoju, prędkości to nie, szybki skręt. O, dajmy szybki skręt za tysiąc pięćset. A bo ty masz takie, dobra. Odrzuć. I reszta niech jest. Dziękuję bardzo.
Będzie szybszy, a teraz musimy jechać i części zamówić do niego. Oby były. Oby były części. Czekajcie, gdzie ja się znowu zgubiłem z tym salonem. Dobra, i ogień na tłoki. O, i teraz to to idzie lepiej. Niby osiemnaście tysięcy za silnik, ale zobaczcie jak to... A tu co się stało za korek? Dobra, mamy terenówkę, przejedziemy tędy. Mam wrażenie, że gorzej jeździ na tych drogich oponach niż, niż wcześniej. Albo wyrywa go, silnik go wyrywa. No niestety, ale coś tam, coś tam. W sumie, w sumie, w sumie trzyma się tak samo jak terrorek. Zobaczymy. No nic nie poradzimy, ale będzie do kolekcji. Bo my nie możemy mieć seryjnych silników przecież u nas w samochodzie. No to widzę, że ma tyle mocy, że on nawet tą terenówką chce driftować. O, ale skoki są lepsze, bo on jest, ma wyższe zawieszenie, czyli może yy, zderzaka nie zgubimy, zderzaków. No ale, no moc jest, ale trzymam go na tych, na skręcie i o właśnie, dopóki nie skręcę, nie odwinę w drugą stronę, to on jakoś tak kręci. Ale jak, ale jak już trochę poświrujemy tutaj, to on wtedy wy, jeszcze przed salonem się rozwalimy, no nie wierzę. Dawaj chłopa na warsztat. A, dobra. A teraz tego nie wyciągnę. O, to, to, to jest nieprzemyślana teraz sytuacja. Bo niestety nie ruszę tego samochodu. Dobra, sklep, model. To się nazywało Burrito. Maska silnika, o, idealnie, potrzebuję tę część. Te. Oczywiście drzwi nie ma. No wiedziałem, że nie będzie, nie? Yy, drzwi... Co to było? Lewe przednie. No nie chcemy. Bagażniki nie potrzebujemy. Lusterka światła nie chcemy. Żarówki mamy, nitros jest. Oczywiście musimy znowu przespać. O, myśmy jaką diablicę dziabnęli. Subskrybka. Nie mamy nic sobie subskrybka, ale to nie chcemy subskrybka. Tą diablicę może byśmy dziabnęli, tylko teraz białą czy czarną? Hmm. A weźmy czarną. Dobra. Musimy się przestawić. Sprzedaj chłopie te samochody w końcu. Ile można czekać? Yy, dobra, która jest dziesiąta, to i tak musimy spać do północy, żeby nam się sklep zaktualizował. Bo inaczej to lipa. Lipka będzie. Słuchajcie. Dobra, chce ci się pić. Dobra, tak myślałem. Yy, żywność, napoje. Dobra. Dobra, napił się tutaj. Montujemy te rzeczy i zobaczymy, O. A, do ekwipunku dodaj. A na światła go zostawimy. Jak tu jasno jest od tych świateł. I dawaj teraz sklep. Potrzebujemy drzwi. No, prawe. Bardzo dobrze. I teraz znowu, ty jeszcze nie sprzedałeś tego samochodu? Nie no, ani jednego. Mam nadzieję, że jak dojdzie ten czas do końca, to się sprzedadzą te samochody, bo my zaraz będziemy musieli je wycofać i samemu je sprzedać. No bida ten menadżer jest. Musisz iść do łazienki. Dobrze, tu podobno można upgrade'ika zrobić teraz. Doszły elementy, że można gdzieś tu toaletę ogarnąć, ale to na razie musimy w krzoczki. Na razie musimy w krzoczki. Dobra. Dawaj, no. Dawaj te drzwi do tego burritosa. Pięknie. Czy ty jesteś czysty? Wyczyść. A, no faktycznie, nie będzie czysty, bo my kupiliśmy przecież te, ale wysokie? Wysokie jest. Dobra, czyściutki. Nie, aparat, no to nie idzie na fotografowanie. Dobra, kolor musimy się zmienić. Ale walnęlibyśmy może... Mamy białą naklejkę, nie? Weź może taki kolor czerwony krwisty. Będzie coś takiego? Krwisty, czerwony albo ciemny. Tak, żeby ta kobitka się tutaj... Może coś takiego? Spróbujemy. A to tak się maluje, tak? Lusterek nie pomalujemy, to ty masz taki kolor dziwny. A dach? Ej, jest. Ej, taki dwukolorowy. Też jest niezły. I jeszcze my chcemy te. A to musimy wejść chyba tu. Ekwipunek różne, czy to będą te naklejka, kocia. Ej, o, jest dla diablica. A, tylko nie widzę teraz. Ej, było zmniejszenie tutaj. O. Tak, może tak. Tak chyba będzie elegancko. Dobra. Dobra, wyjdź i pokaż teraz. Ej, nie no, wsiadamy. Pokaż, pokaż. Nie no i ładnie wyszło, ładnie wyszło. Dobra, kolejny co samochód to inaczej klepiemy. Tutaj może w kolorku, ale za to z ładną naklejką. Czego nam tu brakuje? A, bo nasz terror wyjechał. Ej, czy ja mam wrażenie... Chyba nie pomalowałem tych drzwi jednych. Dobra. Niech jest, niech widać, że był wymieniany, klepany, że to nie taka funkeldówka. Ale terenówka bez haka? Ciekawe. No i mamy kolejne auto w kolekcji. Trzeba było tego terrorka schować, żeby on nam tutaj czasami nie zmógł. Widać, bo szyb nie ma. O, <laughs> jest terrorek. Szyby, szyby. Może warto było te szyby wstawić, ale dobra. No najważniejsze. O, O. No, zamontuj to. Wcale nie jest uszkodzony, co ty chcesz? Dobra. Dobra, jest super. Daj przegląd. Dobra, dobra, naprawiłem przecież. Naprawiłem, no to zawsze muszę coś uszkodzić. Nie można tych samochodów tak. Mhm. Mhm. Teraz w tą. Teraz trochę do przodu. I dajemy tu, tu, tu i tutaj. Dobra, bajera. Są nasze samochody. Dziewięć aut już mamy w kolekcji. Jeszcze nam trochę brakuje. No chłopie, czy ty sprzedaż nie jest uszkodzone?
Hmm.
Pokaż mnie to. No żaden? Nie, no to zaraz będę tak się cieszyłem, że to taka dobra, fajna rzecz. Ale się zaraz okaże, że on nie jest w stanie nic sprzedać. Ten gość. No nie będę ceny zaniżył. Przecież my za, za tyle, a nawet więcej byśmy pchnęli to auto. I stoją dalej oba. Hmm.
Hmm.
Panie, pokaż mnie te samochody tutaj. Dwa dni temu, dwa dni temu. Wystawiono czterdzieści pięć godzin temu, a to a od pięćdziesięciu do tych, a tutaj czterdzieści dziewięć, trzydzieści osiem. Dobra, spróbujemy przespać dwadzieścia cztery godziny. Jedzenie mamy, picie mamy, bo ja chcę zobaczyć, czy to działa. Czy to nie. Jest aktualnie dziewiąta, no pięć, no to do dziewiątej akurat dwadzieścia cztery godziny. O, chyba coś sprzedał. Wreszcie coś sprzedał, no. No bo my byśmy musieli mieć masę kasy. O, nowy wpis w dzienniku, zadanie ukończone. Zadanie w Petary. Dobra, został sprzedany za cenę czterysta dwadzieścia dziewięć. No i dobra. No w końcu, żeś sprzedał, to jeszcze jeden został. Ej, nieźle. Dobra, udało się, tylko sprzedaż jest długa. No my byśmy potrzebowali ile? Z pięć takich samochodów? Żeby on nam tutaj dobrze zarobił. Kurczaczkiem zagryziemy. Dobra, wyspani jesteśmy. Pokaż nam te J i zadania. Dobra, czyli mamy wszystko. Słuchajcie, wszystkie misje, jakie były do tej pory, zadania główne, poboczne i te menadżerowe. Ale musimy jeszcze zobaczyć sobie dzisiaj, czy tego W C ta faktycznie już dodali. Ulepsz. Tu mamy kupiony. Tu mamy kupiono. Kupiono. Wszystko full. Wszystko full. Tu mamy kupiono. Też max kupiony. Lepszych nie będzie. O, jest to, ale... Złota kabina toaletowa. Nie no, no nie, nie powstrzymam się. <laughs> Nie powstrzymam się. Jest, dodali złotą toaletę, a tak był to i tojek. A teraz mamy luksusową toaletę. Proszę bardzo. Malina. I mamy wodę.
Proszę bardzo. Ale muchy latają jak w każdej innej. Możemy sobie wodę puścić. Nie no, podłączony, pełen full service jest, słuchajcie. No to tak, to jest pięknie. Dobra, słuchajcie, kończymy sobie tu. Będzie trochę krótszy odcinek, ale mamy porobione już wszystko. Wszystkie zadania. Ja w miarę wolnego czasu postaram się ogarnąć więcej kasiory na te wszystkie nasze samochodziki i będziemy najwyżej zrobimy odcinek z kupowania sobie tych wszystkich aut, ustawiania jej i malowania. A jak wam się podobało, zostawcie lajka, komentujcie, subskrybujcie, aby być na bieżąco i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się, cześć.